Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj taki krótki filmik o konwersji pieca, takiej prostej w zasadzie, przy pomocy spawarki jednego pręta zbrojeniowego. O konwersji pieca centralnego ogrzewania opalanego ekogroszkiem na taki piecyk, gdzie można palić sobie drewnem, które jest chyba prościej w obecnej chwili dostać. Cała operacja zajmuje godziny roboty. Po prostu pokażę na tym filmie, jak to zrobiłem. Nie samo wykonanie, natomiast jak już efekt finalny wygląda, bo wykonanie to żadna sztuka i technika, wystarczy pręt i spawarka. Pokażę, jak to zrobić. Co prawda mój piec ma możliwość opalania paliwem zastępczym, czyli węglem grubszego sortymentu bądź drewnem. Natomiast nowe kotły nowej generacji już takich możliwości nie mają. Jak ktoś to wymienił, bo załapał się na jakiś program Czyste Powietrze i tym podobne rzeczy, no to teraz może mieć problem, bo paliwo odpowiednie jest nie do zdobycia, jak jest, to kosztuje krocie. Może się to komuś przyda, może nie, nie wiem. No ja tak zrobiłem, ponieważ w tym sezonie będę się chyba opalał w większości drewnem. Pewnie jak przyjedą jakieś grubsze mrozy, to zbunkrowany ekogroszek wrzucę. Czyli tam w jakichś takich okresach dużych mrozów u nas tutaj w górach, bądź w okresach świąt, no bo wiadomo, nie będę się wtedy babrał. Zarzucę jakiś worek. Worek węgla dzisiaj to jest skarb, a bardzo drogi, więc trzeba go szanować. Do tego doszło. Więc żeby w takie mniej chłodne dni zaoszczędzić, będę się opalał po prostu drewnem. Zakupiłem buka i troszkę takiego rozpałkowego drewna. No i zobaczcie, jak ta cała operacja przebiega, jak to wygląda, jak wygląda to w tym piecu. Zapraszam do oglądania. Jest to taka typowa kotłownia domku jednorodzinnego. Piec SAS. Kiedyś to jakiejś najwyższej klasy, ale to już wiadomo, lata. Tu widać parametry. Tam się pompa ciepła na ciepłą wodę tarasi troszkę.
No i typowy podajnik i tak dalej. Także to nic ciekawego. Natomiast tutaj jest ten czar. Też sobie zrobiłem. Doświetlimy to jakoś może. Spróbuję tu światła trochę dać. O, teraz widać. Typowy piec z retortą. Deflektor. No i tam górny ruszt. To jest ten ruszt taki awaryjny czy zapasowy. No bo wiadomo, że oprócz tego, że możemy tu smażyć ekogroszkiem, to jeszcze jest możliwość paliwa zastępczego. Tutaj nawet piszę paliwo zastępcze, praca na ruszcie awaryjnym, węgiel kamienny, w asortymencie orzech i drewno sezonowane. No, z węglem, jak wiecie, są problemy. No i tak tutaj wygląda ta druga komora. Oczywiście w piecu było palone, więc jest niepowymiatane. Zaraz się za to zajmę. Tym zajmę, się zabiorę. To jest wszystko popiół z drewna palonego. No i tak wygląda tutaj róż. On jest duży, tutaj wchodzi troszkę tego drewna, natomiast uważam, że palenie tutaj jest gorsze niż palenie na dole. Ja tak uważam z doświadczenia. Dlatego wyspawałem sobie takie cacko z drutu żebrowanego. Taki ruszcik z wolnym środkiem. Źle to widać, ale ja to troszkę wyczyszczę, wyciągnę i pokażę dokładniej. Tu jest retorta i ona jest niezaspawana jakby, także teoretycznie można by palić węglem, nie wyciągając tego rusztu, ale nie wiem, jakby się to obsypywało przez ten ruszt. Mogłyby się tutaj piętrzyć nam zwały tego drobnego żużlu, popiołu i tak dalej. Więc trzeba by to wyjąć, ale to nie jest problem, ponieważ ruszt jest ruchomy, można go wyjąć. Tak jest to skonstruowane, żeby to można było demontować. Wyciągnę i zaraz pokażę, jak to wygląda.
Takie cacko. Właśnie z tą dziurą na retortę. No teraz bez problemu sypiemy węgiel, jak tylko będzie i można szaleć. A jak nie ma węgla, zakładam ruszt i drewienko. Dlaczego tak palę? Ponieważ ustawiam sobie nadmuch zdmuchawy, jakiś delikatny, który ładnie mi tutaj podsyca ten ogień. I to drewienko dużo lepiej się pali niż na tak zwanym wolnym cugu, czyli tylko przez otwarcie popielnika i zaciąganie takie grawitacyjne. Dobra, wymiotę trochę, ogarnę, bo taki syf, że aż wstyd. I rozpalę, pokażę, jak to się pali. I tak to wygląda. Ogarnąłem troszkę, powymiotałem tutaj. Także jest w miarę czysto. No i teraz ten górny ruszt sobie tutaj zamykamy, dajemy mu spokój. I ja palę tutaj. Do retorty rozpałka, parę drobnych kawałków. Później kładę grubsze drewno. I pięknie się to pali, dobrze się to rozpala, jest dodmuch. Jak jest dodmuch, wiadomo, nie ma nawet specjalnie dymu z komina, no bo wtedy spalanie jest bardziej efektywne. No i mniej więcej tak to wygląda. Mała biała kosteczka podpałki. Wrzucam sobie tam do środka, do retorty i kilka suchych kawałków drewienka. To akurat buk, jakieś resztki. Ktoś coś robi pewno. I takie gdzieś to załatwiłem sobie. Takie kawałeczki. Za chwilę włączę nadmuch, to się tu będzie spokojnie rozpalać. Później daję grubsze. Cała filozofia, zobaczycie, jak to się fajnie pali z tym dodmuchem. No i tak się nam tutaj to smaży, widzicie. To są te małe kawałeczki drewna, które tam rzuciłem. One się ładnie tutaj rozpalają z tym nadmuchem. No piękna sprawa. To nawet nie kopci specjalnie. Jak to się tutaj rozpala, no to już później trochę grubszych kawałeczków, żeby jeszcze zrobić temperaturę. No a później już dwa klocki buka. Wypalą się znowu dwa klocki buka. No i tak podłożę parę razy. I zagrzane grzejniki troszkę w podłogówkę. Znaczy, to pali się jak węgiel. No nie no, śmieję się, ale kurde, ładnie się pali z tym nadmuchem, naprawdę.
Jak jest za dużo, to troszkę zmniejszam siłę nadmuchu. Jak jest za mało, to troszkę podniosę. No wiadomo, jedyny minus tego całego ustrojstwa, no kocioł nie pali w automacie. No nie pali w automacie i trudno, nic na to nie poradzimy. No ale pali. Pięknie. I dlatego właśnie wybrałem palenie na dolnym ruszcie z tym dospawanym dolnym ruszcie. No. Palenie na dole, tu nie było rusztu, ale jest dospawany ruszt. I według mnie pali się to zdecydowanie lepiej niż na tym górnym tutaj, tym awaryjnym, bo tutaj raz, że płomień pali się wyżej, więc jakby zaczyna się to grzanie nieco wyżej, a dwa, że bez tego nadmuchu według mnie pali się to zdecydowanie gorzej na samym tutaj ciągu, który można tam w jakiś sposób też regulować, ale tak uważam jest fajnie. Może komuś pomysł się spodobał, może ktoś sobie spawnie coś takiego. Widzicie, że jest problem z węglem tej zimy i nie wiadomo kto jak sobie poradzi. No ja sobie radzę w taki sposób, że póki co drewienko robi robotę. A teraz popatrzcie się, jak wygląda komin. I tam pali się drewnem w kotłowni. Już tu nawet chmurki nie widać, żeby coś z tego szło. Kurde, może zgasło. <laughs> Idę popatrzeć. Nie no, śmieję się, ale zobaczcie, no to jest właśnie palenie drewnem. Suche drewno, dobry nadmuch powietrza, żeby do spalania było tyle, co ma być. I popatrzcie się. Jaki smog, o czym my mówimy. A w niektórych miastach zakazują ci palenia drewnem. Pewnie, lepiej teraz oponami palić. Czyściutko. Nic nie kopci. A teraz patrzymy, jak to w środku wygląda. Skoro z komina nie ma nic, to może zgasło. Proszę bardzo. Elegancko.
Tak wygląda palenie drewnem, a węglem to chyba sami wiecie jak to wygląda. Ja nie powiem, bo jak jest ekogroszek, jak jest nadmuch do kotła, jak to wszystko jest sterowane, to też z komina nie ma syfu, też się to ładnie pali. Natomiast siła nadmuchu, zaraz to pokażę, to jest jakieś są śladowe ilości ustawione. 10. Także tam naprawdę niewiele dmucha, a to ładnie się pali. No suche drewno jest przede wszystkim. I to robi robotę. Już tu temperatura zaczyna się podnosić. Dwie dyszki z kawałkiem. Jest w tej chwili włączona pompka podłogowa. Chcę, żeby już spokojnie zaczęło rozprowadzać wodę, mimo że jeszcze nie ma temperatury piec. Za chwilę wyłączę. No ale już coś czuć ciepło. A dopiero się rozpala tak naprawdę. Wyłączymy pompkę. Niech jeszcze sobie piecyk złapie temperaturę. Nie będzie się pocił. Jeszcze zobaczymy górę. No. I to ładnie się pali. Ciemno, nie widać, ja wiem, no ale cała zabawa jest tutaj. I co jeszcze? Nie ma kłopotu z popiołem. Popiół z drewna to możecie użyć jako nawóz, nawet jak ktoś ma tam jakiś ogródek, działeczkę. Tylko z czystego drewna, nie żeby jakimiś paździerzami palić, czy jakimś innym syfem. Ale samo drewno, akurat wyrzuciłem popiół, ale popiół z drewna to... Popiół z drewna można traktować jako nawóz do roślin. Dobra, niech się tu pali ładnie, jak się to rozjara jeszcze bardziej i wrzucę buka, to też pokażę, jak to wygląda. No i tak to się jara. Wrzucimy trochę buka teraz jeszcze. No już 40 stopni. Woda na piecyku, pompka idzie. Podłogowa chyba, zaraz sprawdzę.
Co jeszcze ewentualnie można wykręcić, by było deflektor. Wiadoma sprawa, że on tutaj blokuje wysokościowo wkład do pieca. Zyskalibyśmy jakieś 5-7 cm, ale no nie wiem, mnie się nie chce po prostu, mnie to nie przeszkadza, nie ładuje dużo, więc czy to wszystko można zrobić lepiej? Ruszt i tak dalej? Na pewno. Pewnie można, ale nie wiem, no ja zrobiłem tak i mnie to w zupełności w tym momencie wystarcza. Ale może ktoś ma ciekawe pomysły. Piszcie, twórzcie, nagrywajcie filmy, pokazujcie innym. Na pewno jest to alternatywa dla ludzi, którzy powymieniali kotły z jakimiś, no idzie podłogówka. Powymieniali kotły z jakimiś dopłatami, czyste powietrze i tak dalej na pelet czy na groszek piątej klasy, która to klasa nie dopuszcza, znaczy nie ma możliwości w kotle za specjalnie palenia czym innym. No więc wtedy no, to rozwiązanie z takim dospawanym rusztem, no nie wiem jak tam w tych piecach wyglądają paleniska, ale podejrzewam, że podobnie. Więc dospawanie takiego rusztu daje możliwość palenia drewnem, które jeszcze w tym momencie jako tako idzie kupić w normalnych pieniądzach. Znaczy to nie są normalne pieniądze, ale jest taniej niż węgiel, który kosztuje, nie wiem, w granicach 3000 zł za tonę. Pelet też nie jest tani. Pelet kosztował 800-900 zł, to teraz kosztuje też w granicach 2000, więc to też tanie palenie nie jest. No jest to jakaś alternatywa, no bo inaczej to będziecie marznąć zimą, kurde, ja nie wiem. Jak ktoś ma jeszcze jakieś ciekawe pomysły, dajcie znać. Tak jak mówię, ja sobie to tak wymyśliłem i tak się jakoś ratuję w tym roku. Myślę też o pompie ciepła, ale to jest kolejna jakby inwestycja, która też będzie kosztować, wiadomo, to nie tanie. Nie wiadomo jak z tym prądem, ja mam na dachu paneli 3,3 kW, więc tak w zasadzie na potrzeby domowe, natomiast przy pompie no trzeba by było trochę dołożyć, żeby to się kalkulowało, bo inaczej znowu zje mnie prąd. Także Tak to wygląda na chwilę obecną. Jakoś sobie trzeba radzić. No i tyle. Jak macie jakieś pytania, pomysły, komentarze, sugestie, zapraszam do komentowania. Dajcie łapkę. Oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli się podoba to, co robię. Zawsze coś ciekawego wrzucam. No, teraz dawno nie publikowałem nic, bo nie było nic ciekawego, ale stwierdziłem, że to akurat z tym rusztem jest warte uwagi, bo może komuś to w cudzysłowie uratować dupę w zimie. Jest to ciekawe rozwiązanie według mnie. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło.